Jesteśmy na wieży, tutaj w kościele jezuitów, na Sienkiewicza sześćdziesiąt i trwają nagrania filmu o ojcu Józefie.
Bardzo się cieszę, ponieważ jest to szczególny zaszczyt spotkać się tego wieczoru właśnie tutaj i pozwolić, aby Duch Boży przemówił do naszych serc.
Początki zespołu Mocni w Duchu były zrodzone z wielkiego pragnienia Boga złożonego w Ojcu. I jak patrzę teraz wstecz, to mogę powiedzieć, że moment poznania Ojca Józefa w moim życiu rozpoczął nowe narodzenie dla mnie. To była wielka rewolucja w moim życiu, która trwa do dzisiaj.
Należę do Ciebie, Boże Ojcze Wszechmogący, gorący w miłości, wszechmocny, nie obcy. Ja jestem, mówisz, dzieci swych nie gubisz, ja wybieram Ciebie, mój dobry Ojcze.
Ja go nie znałem osobiście. I myślę, że zacząłem go spotykać poprzez ludzi, których on uformował.
Widzieliśmy zwykłego człowieka, a jednocześnie mieliśmy poczucie kogoś niezwykłego i też kogoś, kto jest bardzo blisko Pana Boga i dzięki niemu też mogliśmy my sami spotykać Boga w nim, czy przez to, co On nam pokazywał.
Ma jakiś intymny kontakt z Duchem Świętym i słucha tych poruszeń, które tam się rodzą w nim po prostu.
Był raczej takim awangardzistą w, w Kościele i w ewangelizacji.
I nie dość, że dysponował tym darem organizacyjnym, to wiem, że również był wizjonerem. A to jest cecha każdego dobrego przywódcy.
Normalnym gościem, znającym życie, w ogóle nie bujającym w obłokach, tylko stąpającym naprawdę twardo po ziemi, chociaż głowę miał w niebie.
Normalny, święty człowiek.
On odpuszcza każdy mój grzech, miłosierny jest. Każdy smutek zamienia w śmiech, zna liczbę moich łez.
W opisie tego materiału, który teraz widzicie, jest możliwość bardzo konkretnego wsparcia tego filmu, który, który nagrywamy. I chcemy, żeby on był dzięki Wam, dzięki Waszemu wsparciu, żeby on się pojawił i będzie na YouTubie dostępny. Także wielkie dzięki.